Siemanko, z tej strony Ciapur i co? Zaczynamy wyciągać z tej nieszczęsnej głowy zaraz pytania.
Nie mogę się doczekać. A ty?
Boję się.
<laughs>
Wymień trzy paskudztwa. Gluty.
Aha, z nosa?
Tak. Kiedyś je jadłem ponoć w dzieciństwie, nie pamiętam tego. Co jeszcze? To, co wychodzi zawsze po deszczu, te takie robaczki.
Glizdy.
Glizdy.
Takie z ziemi.
Tak, tak, one są obleśne, takie długie.
Po deszczu. Oj, to prawda, to jest obleśne.
Zawsze mnie to obrzydza. Chciałem powiedzieć bąki, ale bąki mnie... Ja lubię bąki. Brzydza się strasznie tej, nie galaretki, tylko... Jak się nazywa to? Cholera, cholera, cholera. Taka masa, taka dziwna.
Galareta, żelatyna.
Takie jak gluty to wygląda też.
Kisiel taki.
Kisiel, o!
Kisiel. Kisiel jest pyszny.
Tak, paskudny jest kisiel. Fuj, i w smaku też paskudny, nie lubię bardzo. Wymień trzy największe beksy na TikToku. No to Queen of the Black, no Zabielska. Kiedyś była beksą, teraz ponoć już nie jest.
No nie jest, była tu, jest spoko.
Tak? Nie, ona w ogóle jest spoko, ale kiedyś była trochę beksą.
Mhm.
Kto jeszcze? I Najka?
Kto marudzi tam tak bardzo?
Zbanuj trzy konta na TikToku. O nie, najgorsze.
No komu dajesz bana?
Znaczy, podam może tych, komu już dałem bana.
A.
Pieszko, nie znoszę typa. Wiciu Witkowski, też zablokowany już dawno. I Julia Żugaj.
A czym sobie u ciebie nabroiła?
Tym, że jest fałszywa strasznie. Niekoniecznie u mnie, ale u ludzi, których znam i po prostu wiem. Wymień trzy turbolaski. O kurde, o kurde, o kurde. No to bardzo, ale to bardzo lubię Jennifer Lawrence. Ona nie dość, że wygląda, jest turbo sexy, to jeszcze jest, ma humor, poczucie humoru, jest po prostu zajebistą laską numer jeden.
Śliczniutka.
Kendall Jenner.
Och, ona jest hot.
Chociaż ani jedna z nich by do mnie nie pasowała, bo ja jestem niziołkiem, ona takie.
Ale Kendall Jenner jest najlepszą ze wszystkich sióstr.
O, ona to tak, turbo, turbo.
Mhm.
Marlena Sojka. Chociaż ma chłopaka, ale bardzo, bardzo, bardzo ładna, bardzo mi się podoba.
Śliczna. Prześliczna. Piękna, to prawda.
Wymień trzy rzeczy, których pragniesz spróbować.
Mhm.
Skok z spadochronu.
Mhm.
To już w planach na pewno. Skok też z bungee, może podobnie, ale chyba na odwrót. Najpierw skok z bungee, bo tego też nie robiłem, a dopiero później ze spadochronu, bo to troszeczkę tak...
Mhm.
Spadochron to jest bardziej ryzykowny.
No trochę tak.
Bardziej się trochę boję, a mam lęk wysokości, który już, tak?
Ja na bungee skakałam, a ze spadochronem nie.
Fajne uczucie?
Fajne, super, no.
Tak? No to ja już teraz, niedługo już w sumie, chcę też nagrać odcinek po to, będę to robić.
Super.
Bardzo chcę, ale to bardzo odwiedzić kiedyś Kambodżę. Ja ogólnie uwielbiam gotować i lubię i na pewno
Mhm. To ja tu zwrócę się, przepraszam, zwrócę się do widzów, słuchajcie, ten cudowny młody człowiek, przeprzystojny, przyniósł mi babeczki dzisiaj. Nikt, żaden z gości mi nie przyniósł babeczek na plan.
w środku z czekoladą Kinder.
Od dzisiaj zarządzam taką zasadę. Każdy, kto będzie przychodził do tego programu, no, prawda, ale prawda, prawda, ja też zawsze jak gości.
Nie no, jak może przyjść bez niczego do kogoś w gości? No ja miałem taka złota zasada. No tak, ja do ciebie przychodzę w gości. No to coś muszę ci dać.
Boże, jaki ty jesteś wspaniały, wspaniały, złoty chłopak.
<laughs> No i na pewno chcę otworzyć, to jest bardziej plan niż też rzecz, który chcę, swoją restaurację czeczeńską kuchnią.
No. U, cool.
Fetysze, <laughs> wymień trzy. Bardzo mi się podobają nogi, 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 długie nogi.
I owłosione?
Nie, <laughs> nie owłosione.
<laughs> Dobra.
Lubię gładkie. Może to dziwnie zabrzmi, ale brwi bardzo mnie tak u dziewczyn kręcą.
No. Brwi. A grube.
Takie grube brwi, grube i proste. No i oczy, no. Na przykład twoje niebieskie, piękne.
Tak.
Niebieskie i zielone.
Niebieskie i zielone. Też lubię niebieskie i zielone oczy.
Tak. Są bardzo ładne, są takie głębokie, można w nich patrzeć i patrzeć i nigdy się nie nudzą. Zanuć trzy melodie, które grają ci w głowie.
Zamienia się w słuch, dawaj, śpiewaj.
Ojej, no nienawidzę śpiewać.
No trudno. <laughs>
Nienawidzę śpiewać, serio. Pakuję walizę, Asię, Basię i Elizę. To mi przyszło w głowie, jak jechałem dzisiaj.
Szopipi?
O, nie powinienem chyba tego mówić, bo będę współpracować też.
<laughs> No mów, nasza pipi, pipi, pipi.
No, naszo pi, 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 pi. <laughs> No i pi, pi, pi ogólnie.
Aha.
I Celine Dion mi chodziło po głowie, bo słuchałem wczoraj. Dymy, o które w domu, właśnie dymy, które mam w domu.
Dymy!
O sprzątanie całe szczęście się nie muszę, bo ja jestem w ogóle, jak to się nazywa ten, co zawsze pedant, ja jestem bardzo, ale to bardzo.
Pedant.
Lubię, nie lubię nawet kurzu, zawsze chodzę i tak na chusteczki mokre myję podłogi.
Jezus, wiesz, że ja a wiesz, że to jest nieekologiczne, ja też nałogowo.
Akurat ja wiem, ale właśnie ja bardzo lubię.
A znasz takie chusteczki jednorazowe do podłóg, dedykowane, nabłyszczające do parkietu?
Znam, zarąbiste, zarąbiste. Znaczy ja nie mam, ja mam parkiet w sumie w pokoju, tak w sypialni mam i o tak, ja wiem, znam te chusteczki.
Zajebiste. I ja cały czas przecieram, bo ja też mam psa i ja je kocham.
Są drogie, ale są bardzo spoko.
8 zeta kosztuje opakowanie, ale ta chustka jest duża.
Tak.
Ja mam psa, ja cały czas przecieram i...
Ale tą chusteczkę myję, zawsze jeszcze raz używam, ona się nadaje troszeczkę.
A to nie, to ja nie, to ja wyrzucam.
Ja jestem oszczędny trochę.
Ale pięknie pachną, nie?
Tak.
Zajebiste. <laughs> No mam, no.
<laughs> Masz chłopaka? A, trudno.
Trudno.
Dobra, trudno.
<laughs> Ja to mam narzeczonego, słuchaj, już podwójnego.
A, okej.
W sumie prawie mąż, no.
Teraz powinniście puścić smutną piosenkę.
Dobra, tak zrobię w postprodukcji.
Tak.
Czekaj. Okej.
I kolejne, co jeszcze?
<laughs>
No, wkurza mnie, jeszcze nie powiedziałem co nawet. Powiedziałem, co mnie nie wkurza. Zapraszam na przykład znajomych i nigdy w życiu nie uprzedzi mnie. Nigdy.
Może coś ci zżera z lodówki.
O, to bardziej ja.
Tak? Ty mu zżerasz. To ty go wkurzasz.
To nie powinienem mówić. To ja go bardziej wkurzam, bo ja żeram zawsze. Nigdy się, wcześniej mieliśmy oddzielnie swoją, każdy swoje tam kuchnię, a później stwierdziliśmy, że będziemy się składać i kupować w sumie to samo. Ale ja na przykład, ja bardzo dużo słodyczy jem. I on zawsze, tak, on kupuje, ale nigdy nie je tych słodyczy.
I wyżerasz mu słodycze?
Nie wiem, po co on to kupuje. On zawsze kupuje i jak ja nie zjem, to będzie leżeć na rok. I to będzie do wyrzucenia, bo przedawnione będzie.
Okej. No ale stawiam, że ty więcej gotujesz w tym domu.
Ja to zawsze... Ja tak, o tak, on w ogóle nie gotuje, w ogóle nie, dla siebie. Korzysta z tego, że ja gotuję.
No to kurde.
I wie, że po prostu nie musi. No tak.
No to możesz wyżerać mu słodycze, come on.
I on je moje jedzenie ciągle, tak, to prawda. Wczoraj zrobiłem zarąbistą ogórkową zupę. Po prostu najlepsza mi wyszła chyba pierwszy raz tak dobra.
O, dobrze, dobrze.
I zaproponuj trzy walki, ale ze mną? Czy...
Jakie chcesz? Walki marzeń.
Chciałbym zawalczyć na pewno z Czarek Official.
No.
Zawalczyłbym na pewno z Pieszko, ale wiem, że nigdy się nie zgodzi. W sumie też tak, żeby się bardziej sprawdzić, bo ja ogólnie bardzo lubię się bić.
Nie umiem może w sensie bardziej, nie umiem tam pod konkretne tam MMA i tak dalej.
Aha.
Musiałbym się teraz nauczyć.
Ale że lałeś się za mało lata?
Ale za mało tak, ja musiałem się lać zawsze, bo u nas, u mnie sam skąd pochodzę, jest taka złota zasada, że jak dasz się raz nastraszyć komuś, nawet starszemu, to już do końca życia już tak zostanie.
Stuc? Mhm.
Więc ja musiałem zawsze, jeszcze mój starszy brat mnie zawsze przygotowywał, jak ktoś mnie starszy był ode mnie wyższy, większy, to ja musiałem zawsze się przygotować do walki i no, nawalić.
Mhm. Co ty? I normalnie jak dzieciaki, żeście się lali na podwórku.
Tak, i tak się wychowałem. Tak, jak raz przyszedłem pobity ze szkoły przez dwóch chłopaków, to dostałem jeszcze lanie w domu od taty. <laughs> Tak, bo musiałem później wrócić tego samego dnia, mimo że się bałem tych kolesi i oddać im.
Ojciec kazał ci wrócić i im oddać?
Tak, i oddać, tak. I patrzył się, jak mam oddaję, no.
Co? O fuck, to grubo, to trochę pato.
No, tak.
No.
Tak, ja wiem właśnie, ale takie zasady u nas panują i...
Mhm, mhm.
Ale nie jestem patologicznie, nie biję się z każdym, jak popadnie, ale ktoś mnie...
Mhm. No jak ktoś cię szturchnie, to oddasz.
Ktoś pierwszy zaatakuje, to oddam bardzo ładnie.
Okej.
Z Dubielem bym chciał zawalczyć, bo nie znoszę po prostu człowieka też.
Z Dubielem. Mhm.
On żyje z samych dram. Nie lubię kogoś, kto po prostu całe życie żyje tylko z dram. Robi dramy ciągle i z tego buduje zasięgi i na tym po prostu żyje. Wymień trzech turbo przystojniaków. Chris, jak on się nazywa? Chris Hems?
Thor. Chris Hemsworth.
Tak. On ma w sumie brata też bliźniaka, też bardzo spoko.
Tak. O. Mhm. Tak.
Tom Holland?
Tom Holland, Spider-Man.
Tak.
No, oczywiście, słodziak, super.
I o, Kamil Szymczak w sumie z Polski, no.
Kamil Szymczak. Wszyscy go wymieniają, że taki przystojny.
TikToker. Tak? A to dobrze, to wytnijcie to.
Nie, dobrze, no to co?
Nie, my się lubimy z Kamilkiem.
<laughs> Nie lubicie czy lubicie?
<laughs> Lubimy, lubimy.
Lubicie, to dobrze.
Kamilek jest spoko. Wymień trzy głupoty, które robisz po pijaku.
No.
Dobrze, to mnie chyba nie dotyczy. Nie, ale dobrze, już mam swoje lata, w życiu parę rzeczy spróbowałem.
Tak.
Żeby wiedzieć, że czegoś nie lubię, to muszę to spróbować niestety. Przed imprezą, zanim ona się jeszcze zaczęła, na urodzinach byłem, jak to było pierwszy raz, jak właśnie bucha wziąłem, to wyszedłem z imprezy po 5 minutach i sam wróciłem do domu, a to było bardzo daleko.
Mhm.
I następnego dnia opowiadałem, że fajny sen miałem, że byłem na imprezie i że takie rzeczy się działy, a to wcale nie był sen.
Okej, no. To cię nieźle odpaliło.
A znajomi się zamartwiali, wydzwaniam pod różne numery.
Mhm. Mhm. Wtedy na gadanie cię bierze, tak? Mhm, dobra.
Bardzo na gadanie mi bierze i wydzwaniam po różne numery. A, lubię wywoływać duchy. Robiłem to od dzieciaka.
Jezus.
Serio robiłem to od dzieciaka, robiliśmy to.
Przecież nie ma duchów. To nie ma tam pitol, głupoty będziesz mi opowiadał.
Są. Są, naprawdę.
No nie ma, kurwa, jakie duchy, no.
Ja potrafię wywoływać, serio. My ze znajomymi tak robiliśmy zawsze. Świeczkę odpalaliśmy świeczkę, wyłączyliśmy światło, lustro stawialiśmy i czarną damę na przykład wywołaliśmy. I zawsze, i za każdym razem jak ją wywołaliśmy, to za każdym razem kogoś dusiła.
A po jaki gwint?
Dopóki nie włączymy światło. I serio zawsze ktoś miał ślady na szyi. Nie raz dusiła.
I to nie było, serio, to nie było rękę, nie czułem ręki, tylko czułem w środku, wewnątrz, jak ktoś mnie trzyma tak gardło.
Co? Dobra, ale bo ja w ogóle w to nie wierzę, no bo ja jestem też niewierząca generalnie, w sensie jestem ateistką, więc nie wierzę w nic, oprócz tego, co namacalne.
Okej, wiem, o co chodzi. Okej. Tak.
Ale jak ty, nawet jak ktoś wierzy w duchy, co, przepraszam, mnie trochę bawi, <laughs> to po jakiej,
Ja doświadczyłem dużo razy, więc wierzę. Tak. <laughs> Ja znam to spokojnie.
już brzydko powiem, to chuj wywoływać kogoś złego zamiast kogoś dobrego. Po co jakąś damę?
No bo duchów dobrych nie istnieją, duchy dobre, tylko są złe.
A kto tak powiedział?
A no to tak jest. Nie ma duchów dobrych. Jak w ogóle chcesz wywołać kogoś tam z martwych, to nic dobrego z tego nigdy nie wynika.
No, no, no.
Więc ja sobie zdawałem z tego sprawę, ale mnie to jarało. I to robiłem to dla...
Kurde, no bo ja jak myślę, że jak już bym w to wierzyła, to bym sobie wywołała kogoś fajnego.
Podnosiliśmy na przykład, okładliśmy jedną osobę i 6 osób dookoła, na jednym po palcu kładliśmy, czytaliśmy taki tekst, bardzo długi, z jakiegoś języka i podnosiliśmy, jak piórka było ciało lekkie, można było podnieść.
No. No, no.
Tak, tylko że trzeba być poważnym, nie śmiać się w ogóle.
Co?
I niektóre osoby z Polski też już o tym wiedzą, bo to robiłem, chciałem robić, ale ludzie się boją tutaj, nie chcą w ogóle, w Czeczeniu to robiłem często. I podnosiliśmy tą osobę tak do samą górę, dopóki ktoś po prostu się nie zaśmieje i nie przerwie to, co czytamy, to ta osoba jest lekka jak piórko. Ale jak się zaśmieje, to ona spada.
Jak kiedyś coś takiego nagrasz, zrobisz transmisję live, to wtedy może to łyknę.
Dobrze, dobrze. Ej, to wtedy mogę dobry scenariusz sprzedać na film.
No, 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 no.
Nie pomyślałem.
Strasznie szalone to jest wszystko, o czym rozmawialiśmy teraz.
Wymień 3 strachy. Czy coś, czego się boję, czy...
Tak. Biała dama numer 1. <laughs>
A ja się nie boję jej. Ja lubiłem ją wywoływać. Czarna dama.
Aha, czarna dama. A bo biała to dobra, tak? Czy też zła?
Białej nie ma.
A nie ma.
Tylko czarna. Tylko czarna. W sumie białej nie myślałem. To jak się teraz dajesz inne te...
A bo ja znam z opowieści białą damę.
Tak?
W Szwecji ponoć była biała dama, co straszyła.
No to białej... Nigdy nie słyszałem o białej. Ja tylko czarną.
Słyszeliście o białej damie? O, w zamkach straszy, dokładnie biała dama.
Gdzie?
W zamkach.
Ale gdzie w konkretnym miejscu?
W jakim zamku?
To ja muszę pojechać.
W każdym.
Tak? To pojadę na pewno.
Maciek, a Maciek się zna na zamkach. On ci powie.
To już mam plan, już pojadę do któregoś zamku.
Dobra.
Boję się bardzo węży. To jest taka moja fobia, taka niesamowicie się boję węży.
Okej.
Tak samo chyba mam z pająkami.
Czego jeszcze? Mhm.
Ale nie takimi małymi, bo mało to nie przeszkadza mi, ale takie tarantule to takie włochate.
Włochate pająki.
O, ja cię kręcę, to są...
Mhm.
O nie, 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 tak się bardzo boję pająków też. I strach. No i mam strach przed ciemnością, bo może też głupio zabrzmi, ale ja pochodzę za czasów jeszcze jak Czeczenie było bum bum i nie było u nas światła prądu przez 2 miesiące i zawsze widziałem w ciemnościach różne postacie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ciemność, ciemny zaułek, albo nawet szafki, jak jest mała dziurka w szafce otwierany, nawet z tej dziurki widzę różne rzeczy, więc zamykam ją i to mam do dziś, mi to nie minęło od dziecka.
Okej.
Wymień 3 najgłupsze płotki na... Płotki.
Płotki, no.
Płotki. To fajnie brzmi, płotki.
Ładnie.
Na twój temat. Wszyscy myślą w ogóle, że pochodzę z Czech, bo nikt nie kojarzy Czeczenia, a bardziej kojarzą Czechy.
Mhm. O.
A nawet jak powiem, że komuś, że z Czeczeni, to mówię, o, Czechy.
Tak, serio, tak zawsze jest. Serio, zawsze tak jest, że a ja już nie chcę poprawiać ludzi, mówię, okej, ja.
Śmieszne.
Porównują mnie często do Sebastiana Kowalczyka. Nie wiem, jak to jest możliwe, ale nie tylko w internecie, nawet w realnym życiu. Kiedyś mieliśmy remonty w domu i przyszło takich trzech panów i oni, bracia?
I myśleli, że...
Bliźnia? Ja mówię, co do cholery w ogóle? Przecież on ma inne rysy twarzy.
Okej.
No nie oszukujmy się, jestem przystojniejszy w ogóle od niego. I o co chodzi w ogóle? Przecież on w ogóle nie wygląda jak ja. Ciągle odmieniają moje imię i moją nazwę w ogóle. To już jest normalne w ogóle, na każdym wywiadzie zawsze jak jest to... I nazwę, nie dość, że imię też mylą, to jeszcze nazwę. Nie wiem, jak to jest ciapur.
A jak mówią?
Piszą Capur najczęściej, a imię Monsur.
Aha.
Jak taki wiatr chyba, Monsun.
Monsun.
I mnie to wkurza, bo Mansur.
<laughs>
I wysyłam zawsze swoje dane dobrze.
Aha.
I zawsze inaczej jest podpisane. Mam nadzieję, że tutaj będzie dobrze podpisane.
Dobrze. <laughs> Jezus, że teraz on to montuje.
No. Ale to mnie...
W razie czego zapamiętaj, to on dostanie wpierdziel.
O, kolego, proszę. Jedno przynajmniej, jedno możesz pomylić, ale imię albo nazwę dobrze. Naprawdę koniec, zobaczcie.
No naprawdę.
To bardzo, bardzo dziękuję za zaproszenie, było mi bardzo miło.
Nie,
Wpadajcie, oglądajcie, zostawcie łapkę w górę. Nie wiem, czy łapki w górę jeszcze istnieją na YouTube? Chyba istnieją.
Tak.
Łapkę w górę, skomentujcie i co? I do zobaczenia.